Siemanko, siemanko, Quad for Fun z tej strony. Dzisiaj jedziemy sobie na taką luźną przejażdżkę, poszukać jakichś bocznych dróżek, jakichś szutrowych, delikatnie może offroadowych. Sobie pojeździć po prostu jakimiś bocznymi trasami. Pewną drogę mam na myśli, ponieważ często koło niej przejeżdżam, ale jeszcze nigdy na niej nie byłem quadem. Bardzo ładnie to wyglądało, jak kwitnął rzepak i te pole było całe żółte, a po środku taka szutrowa droga. No zobaczymy, jak to teraz wygląda. Myślę, że nie będzie dużo gorzej. Zabrałem też ze sobą drona, to może uda się jakieś porobić przebitki. A drona, którego posiadam, no to jest to dji Avata, czyli dron FPV. Latamy po prostu z goglami, które mamy na oczach i podgląd jest w goglach. Quad, którym jeżdżę, to cfmoto cforce 1000. O pojemności oczywiście 1000 cm, czyli chyba najmocniejszy silnik z gamy cfmoto. No nic, quad jest bardzo żwawy, bardzo zrywny i mega dynamiczny. Mimo tego, że jest tak duży i ciężki. Nie ma najmniejszego problemu jeździć nim po asfalcie, jak zwykłym, nie wiem, sportowym quadem supermoto czy coś takiego, ponieważ no jeździ się bardzo fajnie. Tego też się na początku bałem, że jak wezmę takiego dużego quada, no to jego przeznaczenie to będzie tylko teren, tylko i wyłącznie, no ale wcale tak nie jest. Na asfalcie też sobie bardzo dobrze radzi. Oczywiście w terenie także. Już parę razy wyjechałem w delikatny teren, no to powiem wam, że spisuje się naprawdę dobrze. No te niezależne zawieszenie każdego koła no robi swoją robotę. To nie ma co oszukiwać, ale wybiera to dobrze nierówności. Dobra, ta droga gdzieś jest niedaleko. Nie wiem, czy nie tutaj. Nie, jeszcze nie tu, ale chyba to będzie następny wjazd. Dobra, to chyba będzie tutaj. Tak mi się wydaje. Tak, to jest to. No i patrzcie, same pole rzepaku. Niedawno to było całe żółte. No i co, jest jakaś szutrowa droga, ale się kurzy, ja pierdzielę, zobaczcie na to. No i co, jedziemy, o kurde. No i zobaczcie, no, dziury wcale nie są małe, a kładzik, no, spisuje się rewelacyjnie. Wow, no mega, mega, mega to się spisuje w terenie. O, tu jest jakaś droga. Tam widzę ktoś, zobaczcie, jak zakurzyłem.
No jest dobrze, jest grubo. Tutaj po prawo mamy kopalnię. Bo jak wiecie, jesteśmy na Śląsku i kopalnie to bardzo częsty widok. To taka trasa to mi się podoba. Lecimy. 8 dyszek. I nie ma problemu po dziurach. Ło, nawet wyskoczył delikatnie. O, tu chyba będą jakieś ciekawe ujęcia. Może z jakiegoś skoku. Nie byłoby to głupie. Ale się kurzy. No, strasznie się kurzy. No zobaczcie na to. Tam z tyłu nic nie widać. Zobaczymy, gdzie w ogóle dojedziemy tą trasą. Bo jeszcze tutaj nigdy nie byłem. Ale wygląda bardzo fajnie. No tu już się troszeczkę mniej kurzy. Nie ma problemu. O. Hamulce bardzo piszczą. Musicie mieć to na uwadze, że nówki cfmoto, chyba wszystkie, to mają problem z piszczącymi klockami, no ale co zrobić? Okej, szybki telefonik, jestem z powrotem. I lecimy dalej, bo trasa naprawdę jest fajna tutaj. Serio, nie spodziewałem się, że to będzie tak długie. O, fajnie, ruszać na N. Wrzucamy high i lecimy z tym. Nagrywa się, nagrywa. Oho, powiedziałem chyba za dużo. Bo tu trasa się kończy, tak mi się wydaje. Ale pojedziemy, no nie, no jest tu jakaś droga. Tylko zobaczymy, dokąd ona prowadzi. No za daleko nie prowadzi. O, tam jest jakaś droga po drugiej stronie. Tylko którędy tam przejechać? Troszeczkę za szybko pochwaliłem trasę, ale myślę, że gdzieś może tutaj znajdziemy jakiś przejazd na drugą stronę. Bo tam jakaś droga idzie.
O, ale ciśnie ten quad. Serio, jest mega szybki i mega dynamiczny. Ha, bo ja skręcałem tu, a droga też jest prosto. No właśnie nie ma. Czyli co, musimy zawracać. Tu ktoś przejeżdżał z jakimś traktorem. Ale nie będziemy komuś chyba po polu jeździć. No nierówności to on wybiera perfekcyjnie. Jest konkret. Kurzy też się konkret. Ja pierdzielę, normalnie skaczę. O, tu wyskoczymy. Ja pierdzielę. Ten taki bydlak, a skacze. Ha, ha, ha. No i to jest to, nie ma to jak takie drogi, a nie jakieś asfalty. Ja pierdzielę, no takie to są wyboje, a się czuję, jakbym na pontonie był. O, tu jest droga. Hamujemy. O. Tam wcześniej wziąłem jakiś traktor, ale myślę, że ta droga jest no dla wszystkich. Przejedziemy, zobaczymy. Bażanty biegną, ludzie. Idźcie sobie spokojnie. Pewnie facet to ten ładniejszy. Jak patrzcie, jak się boi, normalnie biega jak 150. Podjedziemy trochę i rura. O, idzie, idzie. Powiem wam, że bardzo pewnie się czuję na tym kładzie. Aż zapewnie. Tego muszę się trochę hamować i kontrolować. Bo jak będzie jakaś dziura i mnie wybije, no to tyle w temacie. Zrobię Supermana.
Wow, nieźle. Idzie pięknie. Hamuje też bardzo dobrze. Tu można wyskoczyć. Ja pierdzielę, no serio. Ja pierdzielę. Kurde. Ale mnie wybiło. Nie wiem, czy to będzie na kamerze widać, ale powiem wam, grubo było. Ale te opony, no powiem wam, bardzo się trzymają na wierzchni. Żeby w taki kontrolowany poślizg wpuścić quada, no to jest ciężko. Normalnie jak wgryzone. Wgryzione, sorry. Mega, bardzo fajnie. Dobra, szukamy przejazdu tam. Tu chyba jakiś bagien nie ma. Ale chyba tam nie przejadę, no nie no. Nie przejadę tam, bo jest jakiś duży rów. A w rowie pewnie woda. Jedziemy szukać dalej. Wrzucimy sobie 4x4. Pamiętajcie, że jak wrzucacie 4x4, to musicie się zatrzymać do zera. No i później delikatnie, żeby ten napęd się zapiął, delikatnie ruszyć i jak się zapnie, no to już można dawać w palnik. A wrzucam 4x4 tylko dlatego, że no chcę też ten, nie wiem, przedni most dotrzeć, bo nie wiem, czy to się musi docierać, ale ja jeszcze prawie go nie używałem, więc trochę z nim pojeżdżę. A tu są jakieś trasy? Nie. O, teraz to idzie. Może tu sobie powjeżdżamy. Przetestujemy 4x4. Jak to działa. Ale to chyba low. O, wrzucimy sobie low.
Idzie fajnie. No na ten moment mam przejechane 338 km. Już co nieco mogę powiedzieć o tym kładzie. Może nie za wiele, ale powiem wam, że naprawdę quad no spełnia moje wszystkie oczekiwania. Naprawdę, bo troszkę się bałem przeprawówki, bo nigdy na takim kładzie nie jeździłem, nigdy. Nawet nie siedziałem. Nie zrobiłem nawet żadnej jazdy próbnej. No i tak naprawdę kupiłem go w ciemno. Ale powiem wam, no to jest kanapa po prostu na czterech kołach. Jeździsz po wszystkim. Czy po asfalcie, czy po szutrach, czy po jakimś takim delikatnym terenie, po wybojach, po tym, po tamtym. No i naprawdę robi to robotę, serio. Tu sobie staniemy i odpalimy chyba drona. Quad sobie za ten czas odpocznie, a ja sobie polatam.
Polatane dronikiem, a teraz kierujemy się nad jezioro Łąki. Jest to niedaleko zbiornika Goczałkowickiego. No jedziemy zobaczyć, co to jest za jeziorko. Podobno można tam sobie fajnie wypocząć, grilla zrobić, posiedzieć. A nie wiem nawet, czy nie pobiwakować jakoś, przespać się w namiocie, czy coś w tym rodzaju. No zobaczymy. O! Trzeba uważać na te dziury, bo chcą zrzucić składa. Do celu mamy 17 km i 21 minut. Ziomek się przywitał, bardzo fajnie. Jak znacie jakieś fajne aplikacje, które nie wiem, i fajnie działają w terenie, albo które ciągną jakimiś takimi, nie wiem, bocznymi dróżkami, no to napiszcie w komentarzu, będę bardzo wdzięczny. Jednak te mapy no ciągną ciągle po asfalcie. Wolałbym, żeby były to jakieś drogi nie za często uczęszczane. Byłoby dużo ciekawiej. Zauważyłem tutaj fajną miejscówkę, gdzie mogę sobie na chwilę zjechać i zmienię sobie po prostu baterię do GoPro, bo średnio ona trzyma. Cześć kici kici. Nie bój się. O, patrzcie, jaka miejscóweczka, żeby zmienić sobie baterię do GoPro. Gdzieś tu zapakowałem baterię. O, widzicie, gogle do drona są. Baterię też tu czuję. A włożę tutaj koc, żeby mi się nic nie tukło. O, są. Kupiłem sobie teraz nowy zestaw. No, jeśli chce się nagrywać GoPro, to jest bardzo przydatne, ponieważ wiecie, jak trzyma. Wiecie, jak trzymają baterię do GoPro, no tragicznie. Dobra, ściągamy kask i zmieniamy baterię. Ok, bateria zmieniona. Miejscóweczka bardzo sympatyczna. Idealna, żeby zmienić baterię. O nic, zakładamy rękawice i lecimy dalej.
Do celu zostało 4,5 kilometra, więc jesteśmy bardzo bliziutko. No zobaczymy, co to za jeziorko. No już słyszałem parę opinii, że bardzo fajna miejscówka na jakiś relaksik, wypoczynek, grilla. Zobaczymy, co to będzie. Trasa też bardzo fajna. No niby asfalt, ale widoczki są bardzo ładne po lewo i po prawo. Pola, lasy, drzewa i rowerzyści. Jedziemy sobie delikatną prędkością, tak gdzieś do 80. Po co więcej cisnąć, nie ma potrzeby. No, ciekawe, ciekawe. Wygląda to dość obiecująco. A ogólnie nie wiem, czy już się chwaliłem, ale raczej nie. Ale mam zamiar podróżować sobie quadem z namiotem po różnych miejscówkach, ze sprzętem kempingowym, który kompletuję aktualnie. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Może będą dość ciekawe te vlogi. Więc bądźcie cierpliwi, czujni. Oczywiście proszę też was o jakieś subskrypcje, lajki, komentarze. To na pewno mi pomoże, szczególnie na początku, bo wiecie, jak te filmy na YouTubie się wyświetlają. Ale gracze nie mają za dużo do gadania. Jakieś przyczepy kempingowe tutaj stoją, ale nie wiem, co to jest. Nie wiem, czy to jest chyba teren prywatny. O kurde. To ze złej strony przyjechałem. No trudno, zawrócimy, no co zrobimy? A tam gdzieś tam można podjechać, czy coś? Na drugą stronę?
Wiesz, tam są, polecam do końca tutaj drogi, potem cały czas prosto i w lewo.
No. No.
Tam też są, ale oni są, tak mi się wydaje, nie wiem do końca, są chyba na dziko i po prostu skręcić w ten lasek, bo tam też jest fajna droga, bo też jest.
No. Aha, coś sobie można tutaj... A dobra, bo tu nie byłem. Dobra, fajnie, to dzięki bardzo.
Proszę.
Czyli tak, tutaj się nie da dojechać. Tutaj są jakby prywatne, nie wiem, czy pola, czy miejsca, czy parcele, nie wiem, co to jest. Ale no tutaj nie można sobie wjechać tak sobie, o. No nic, jedziemy troszeczkę dalej, zobaczymy, może tam się da wjechać nad same jezioro. Nie wiem, czy w ogóle dobrze się kieruję. Tu chłopak gadał, że można wjechać w jakiś tutaj lasek, więc zobaczymy. A tutaj chyba są na dziko porozbijani ludzie. A, tak to wygląda. No nic, może wjedziemy gdzieś tam dalej, tyle.
No więc tak to wygląda. Ludzie porozbijani są tu na dziko. Tu jest taki lasek. I raczej tutaj można spać wieczorem. I w namiocie czy coś, jak ktoś się nie boi. No miejscóweczka fajna. Jeziorko fajne, ale dronem raczej tu nie będę latał, bo boję się, że mi wpadnie do wody. Bo jeszcze szczerze powiem, nie latałem nim nad wodą. A wiecie, jak to jest ze sprzętem. Jak zwariuję, no to wpadnie i tyle. I będzie po dronie za parę tysięcy. No ale patrzcie, jak wygląda ten kładzik. W takim pięknym lasku. Mega. No miejscóweczka ciekawa. Jedziemy dalej zobaczyć naokoło tego jeziora, co tam jeszcze jest. A, to jest takie kąpielisko. I ja tu kiedyś byłem, powiem wam. Zobaczymy. Ośrodek sportów wodnych. Aha, tu jest plaża. Fajnie, fajnie, ciekawie. Ale my raczej na plażę nie będziemy wchodzić ani wjeżdżać. Ale wiadomo mniej więcej co jest. Czyli po drugiej stronie jest dość lepiej, bo jest bardziej dziko, więc chyba o to chodzi. Żeby tam gdzieś się rozłożyć, ale tu widzę, są różne rzeczy, różne atrakcje. O, tam pole namiotowe, dobra. Czyli może pierwszy camping na kładzie będzie tutaj. Tylko tam pewnie się trzeba wykupić miejsce. No dużo osób tutaj, o, dużo osób sobie tutaj koczuje. No nie jest to głupie. Dobra, spoczko, fajna miejscowa. Ale wracamy chyba już do siebie. Jedziemy z powrotem do domku. Wiemy mniej więcej, jak to wygląda. Jezioro Łąki. Z jednej strony bardziej komercyjnie, z drugiej strony na dziko. Więc wybór należy do Was. Ja myślę, że na dniach, może nie dniach, ale jak już się troszeczkę zrobi cieplej, to przyjadę tutaj z namiotem i nagram może jakiegoś vloga z kempingowania quadem. Nie wiem, czy tak to można nazwać, ale myślę, że może być ciekawie. No nic, żegnamy się już w tym odcinku. Zostawcie jakieś subskrypcje, lajki, komentarze. Dzięki bardzo za oglądanie. Widzimy się w następnym vlogu. Trzymajcie się. Na razie.